Jak ustawić typ geograficzny w Excelu, czyli umożliwienie konwersji komórek na kraje, regiony bądź miasta. Zaznaczamy nasze dane, którym będziemy chcieli nadać typ geograficzny, karta dane, kolejno typy danych i mamy typ geograficzny. Excel obecnie dodał nam typy geograficzne do naszych danych. Każda z komórek zaznaczonych dostała dodatkową ikonę. Możemy tutaj podejrzeć jako pokaż kartę. Wybieramy miasto Helsinki. Dostajemy ogólne informacje dotyczące danego miasta. Możemy też najechać na państwo, którego stolicą właśnie są Helsinki, czyli Finlandia. I dostajemy tutaj informację dotyczącą całego państwa. Tutaj możemy cofnąć ten nasz ruch, ponownie wrócić do informacji dotyczących Helsinek. Przy wyborze państwa oczywiście od razu dostajemy informację o danym kraju. Dodatkowo możemy również dodać sobie, czy niejako wyprowadzić dane, na przykład o powierzchni danego państwa za pomocą wyodrębnij pole. Klikając, dostajemy w nowej komórce informację o powierzchni danego państwa. Państw mamy tutaj dwanaście. dwanaście razy tą operację w takim przypadku, jaki teraz pokazałem, musielibyśmy wykonać. Oczywiście możemy to wykonać szybciej i lepiej, zaznaczając wszystkie dane i wybierając pole wstaw dane, dostajemy całą listę elementów, które możemy wyciągnąć z naszych danych, z naszych komórek. Wybieramy obszar i mamy to.